Akcesoria dodatkowe, klips dylatacyjny DDPWAP. Służy on do wykonania szczeliny pomiędzy płytą tarasową a pionową powierzchnią sięgającą ponad wysokość tarasu, np. przy ścianie. Zapewnia swobodny przepływ wody zapobiegający gromadzeniu się niepożądanej wilgoci. Montaż klipsa dylatacyjnego DDPWAP. Przygotowujemy wsporniki znajdujące się przy powierzchni pionowej, na których będziemy montować klips dylatacyjny. Przygotowanie wsporników z serii MAX i serii SPIRAL polega na wyłamaniu dwóch przeciwległych listków dystansowych z dysków fugowych. W przypadku wsporników serii STANDARD montujemy dwa dystanse fugowe. Kładziemy klips dylatacyjny na wsporniku, częścią zagiętą skierowaną w kierunku powierzchni pionowej. Dystanse fugowe powinny znaleźć się w podłużnej szczelinie klipsa dylatacyjnego. Podczas regulacji wysokości pamiętamy, że klips dylatacyjny zwiększa wysokość wspornika o 2,5 mm. Dosuwamy klips dylatacyjny do ściany. Klips dylatacyjny można zablokować na stałe za pomocą wkręta. Czynność tą wykonujemy dopiero po upewnieniu się, że wsporniki są poprawnie ustawione. Kładziemy płytę tarasową na wspornikach. Montaż klipsa dylatacyjnego w narożnikach. W narożniku wewnętrznym montujemy dwa klipsy dylatacyjne na wsporniku bez dystansów fugowych. Podczas regulacji wysokości pamiętamy, że dwa klipsy dylatacyjne zwiększają wysokość wspornika w sumie o 5 mm. W narożniku zewnętrznym ustawienie wsporników uzależnione jest od geometrii tarasu. W większości przypadków wsporniki przy ścianie montujemy bez dystansów fugowych. Obok wsporników z klipsem dylatacyjnym umieszczamy dodatkowe wsporniki z dystansami fugowymi utrzymującymi prawidłową szerokość szczeliny fugowej pomiędzy płytami przy narożniku. Podczas planowania tarasu należy pamiętać, że narożniki zwiększają ilość wymaganych wsporników.
Prawidłowe rozmieszczenie wsporników z klipsem dylatacyjnym zapewnia stabilne położenie płyt w odpowiedniej odległości od ściany. Więcej informacji na temat wsporników regulowanych i akcesoriów tarasowych znajdziesz na naszej stronie internetowej.